Dziś sobota, 25 stycznia, Ewangelia Marka, rozdział 16, wiersze od 15 do 18. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. Jesteśmy dziś w święcie świętego Pawła Apostoła, a więc w dniu jego nawrócenia. To święto jest także dniem zakończenia. Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan. Kiedyś 18 stycznia był dniem święta katedry Świętego Piotra. Dziś w nowym kalendarzu znajduje się to święto w innym miejscu. Ale zobaczcie, że ta modlitwa o Jedność Chrześcijan, o to, żebyśmy wspólnie potrafili składać świadectwo o Bogu Żywym, Objawionym nam w Jezusie Chrystusie miała te dwa zworniki, świętego Piotra i świętego Pawła. Jakbyśmy szli od Piotra do Pawła, abyśmy na tych dwóch filarach naszej także wiary potrafili oprzeć świadectwo, bo to oni składają swoim nauczaniem i swoim życiem świadectwo o Jezusie Chrystusie, naszym Panu. I jeżeli uwierzymy w to co nam głoszą ci apostołowie, jeżeli przyjmiemy tak jak oni Ewangelię, to takie znaki powinny nam towarzyszyć, o których mówi Ewangelista Marek, że duchy będą wyrzucane, że nowymi językami będziemy mówić, że to, co zatrute, nie będzie nam szkodzić. Popatrzcie, że jesteśmy zaproszeni do Powierzenia się Bogu i zaufania Mu w takim świecie, który nie zna takich rzeczywistości, nie zna pełnej wolności, który nie zna tego zdrowia, które Jezus pragnie przez Kościół ofiarować całemu światu. My, jako ludzie wierzący, chcemy zaufać słowom Ewangelii, przyjąć naukę apostołów, świętego Piotra i świętego Pawła i tam, gdzie brakuje zdrowia, tam, gdzie brakuje wolności, wlewać ten dar, który otrzymaliśmy, aby tak jak u jednego z proroków, te wody słone, gdzie nie ma życia, gdzie nie ma pokoju, gdzie jest coś zatrutego, stawały się na nowo wodami słodkimi, w których będzie roiło się od ryb, będzie roiło się od życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.